Co, wejdę tu? Tu mogę wejść? No chodź tu. Chodź tu. Typical behavior. Wal się na ryj, kurde. Sam jesteś typical. Tylko on? Nie ma nikogo więcej? Nie ma. Dostałem baksy. To mogę skoczyć gdzieś na dół, kupić sobie pestki do mojej broni. Mojej klamki. Okej, nikogo nie widzę. Może jak ją zhakuję, to będą jakieś tańsze albo coś? Gdzie tu jest woda? Tutaj. O, jeszcze raz. Start. Okej, okej. Dobrze. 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 Przydałoby mi się kilka prostych, że tak powiem. Tylko że w lewo. Okej, mamy. Jeszcze. Jeszcze raz. O, mamy nawet to, co potrzebujemy. Teraz potrzebujemy w tą stronę i ostatni potrzebujemy prosty. Mam. Tak, sprawdzamy szybko. Leci. Flow. Czyli co? Purchase items. Eee, ale mi zdało zniżkę. Chyba jedynkę. You have. No dobra, moja ulubiona broń, to mogę mieć tego więcej, prawda? <laughs> Da się tu wejść? Aha, da się, tu już, tu, tu już byłem, dobra. To wracamy na górę. Że tak powiem, zaczynam się czuć jak w domu. Tam jest maszyna, która strzela. Jej nie lubimy. Lecimy dalej. Okej, chyba tam musimy wrócić, tak mi się wydaje. A może tu da się wejść? Nie, nie da się. Słyszycie to? To walenie jestem. Znaczy nie to, że walą, tylko <laughs> że to walenie.
Wallet a little light? At Surgical Savings, we'll happily work out an affordable payment plan for any major procedure. Potentially terminal illnesses won't wait until payday.
Coś się rusza, dobra. Hmm, hmm, hmm. Popatrzmy na mapę.
Nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść. Okay, Atlas thinks that telekinesis is what you need to destroy the blockage. Okay, some ads on the wall suggest you may find a plasmid at the place called Dandy Dental. Gdzie to jest Dandy Dental? Tu jest coś napisane? Surgery Foyer, Foyer, See Access. Surgery Foyer, Dandy, Dandy Dental. Surgery. Dobra, to ja zwaliłem, bo w ogóle nie, nie czytałem, o co, o co chodzi. Trudno, raz się żyje, nie? O, włączmy tutaj. Da się to włączyć? Nie da się. Okej. Otwórzmy. Co to jest? Twilight Fields. Coś tam Flame. Nie ma znaczenia. Dental Services Area. Kurde. Czy on jest martwy? Czy on jest martwy? Jest martwy. Jest martwy. Tu coś jest? Tu coś jest? Co to jest? Co mu świeci? O, nieważne. No dobra, lecimy dalej. Strzela do kogoś tam. Czy mi się zdaje? Dental Services Area. Wow! Dostałem po dupie. Dental Services Area. R to reload. Dobra, przynajmniej... Ale czekajcie, przecież miałem... Przecież kupiłem ammo. A, mam to innego rodzaju. Nie, nie, to nie tak. Tu, o, o i... Alright. Dobra, lecimy dalej. Coś mówiłeś? Ubiłem byka, cóż to był za byk? Krew z niego sika, siku, siku, sik. Dan, dan, dan. Kurwa mać. Znowu chipsy z trupa wziąłem. Nie ma to jak chipsy. To się nazywa fast food. <laughs> Okej, nic tu nie widzę. Oh yes! Schowam się.
I'm your better. Scalpel! Nurse! Help me!
Find this patient, nurse.
Fuck! Skąd się kurwa tu wzięli? Kuźwa!
Activated! Come here now!
Ale tego tu było.
Wasting my time, you horrid monster!
Ja jestem monster, a kto mnie tu próbuje... Kto mnie tu próbuje ubić? Ja? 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 No tak, włączyło się światło. I nie ma, nie ma świadków, prawda? Nie ma świadków. Wymyśliłem sobie wszystko, a te trupy pojawiły się, zostały po prostu wygenerowane. Nie ma to jak wyłączyć światło i udawać, że się kurwa nic nie stało. Da się tu wejść? Da się, ale nie idę. Pierdzielę. Znowu się spiąłem. Masaż by mi się przydał. Powyginani. Okej. Okay. Ten... Painless Dental. Co za kłamstwa. Okej, porozglądajmy się. Fucking hell, fucking hell. To jest maszynka, tak? To muszę iść tak dołem, tak? Dam radę? Mam dość. Bager, płacisz mi odszkodowanie. Strzela to do mnie, kuźwa. A to życie mi odradza się, czy, czy coś? Nie wiem, nie widzę. Tu jakiś... Nie mogę więcej first aid. No dobra, jest. Znaczy, że dobrze, że dobrze mi idzie. No tak, bo to na easy jest. <laughs> Dental service, no. Danny, o, to jest tutaj, gdzie będę miał ten... Jak ja tam mam wejść? Okej, no chodźcie, chodźcie, koteczki. Chodźcie tutaj. O, fajna muzyka jakaś. Shit. Dobra. The stars on the sky. Nie, ale z amunicją nie jest, że tak powiem, naj, najgorzej. W Dead Space było znacznie gorzej. Przynajmniej tutaj widzę, że ona jest po prostu się turla. A wcześniej to nie wiedziałem, w Dead Space to nie wiedziałem, skąd ja tam amunicję biorę. Jakoś czarowałem ją.
No, ciekawe, ciekawe. Rzucia, rzuca piłkami. Alright. Plasmid telekinesis. You have run out of slots and will have to replace a plasmid. You can buy more slots at Garrett's Garden? A replaced plasmid can be re-equipped at Electrobolt. Hmm, ogień czy electric? Ogień mi się bardziej ostatnio przydarza.
Throw objects at foes.
Och.
You can even catch grenades and throw them back.
Zajebiście. Catch grenade and throw them back. Hmm. A. No, rzucaj, rzucaj. Whee! Teraz będę mógł pucharami rzucać. <laughs> Zajebiście. Podoba mi się to. Lepszy niż ten, ten elektryczny, co tokolwiek było. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Hello, baby. Przywitaj się z moją mamuśką. Nikogo nie ma, nie ma. Mogę takie rzeczy duże podnosić? Mogę! Wow! To jest faktycznie zajebiste. Tylko że jeszcze... O, pojawił mi się ten. No to już wiem przynajmniej, gdzie iść. Okej, coś się dzieje. Nic się nie dzieje. Śmieję się jak Fluffy. Słyszeliście kiedyś o Fluffym? Kurde, tam jakieś granaty jakieś latały. Dobra, ja tam nie wchodzę. Falić. Coś przegapię. Mówi się trudno. <laughs> Kurde, sukin motherfucker. Dobra, przerobimy reload. Kurwa! Gdzie on jest?
Cisza, cisza. Dobra, biegniemy dalej. Volare, oh, cantare, oh. Nic się nie dzieje, dobra, na razie jest. Ale tak naprawdę jak będzie następny, tylko...
Approaching a little sister is a criminal offense. Do not.
To czekajcie, może... Nie, nie tak. Jak, jak to było? Aha, to robię... Telekinesis.
I don't. It's a standard procedure!
No rzucaj. Ha, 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 ha.
Stop crawling, disease!
Czemu on jeszcze żyje? Co, żyje? Umarł. Cudowny, cudowny wynalazek. Szkoda, że tak naprawdę nie ma. Skończyło mi się? Szlak. Może nie. Okej, lecimy dalej. Corpse. No widzę, że corpse. Corpsy wszędzie są. Okej, przeszukamy walizecz.
No, God! You ruin everything! Get him! Have your harpies! Tear him to bits!
Fucking hell. Zaje kurwa biście. Tyle pocisku zmarnowałem na taką durną maszynę. Okej, okej. Gdzie mam biec? Gdzie mam biec? Czadu, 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 czadu. No tak generalnie to ja nie wiem, dlaczego jej nie walnąłem z tego. Że tak powiem z... O! Combat Tonic Collected. Nie wiem, co mi to daje, ale... U, tam coś jest. Nie mogę więcej. Dobra, znaczy, że jestem dobrze zaopatrzony. Ale przydał mi się jakiś już checkpoint czy coś. Żyję? Żyję. Jak się, jak się tu robi heal? Nie. Nie H. Chwila, przymierzymy.
Czemu on go nie zabił?
What can I do with this one, Aphrodite?
A.
She won't stay still! I want to make them beautiful, but they always turn out wrong.
Ich wszystkich popierdoliło na mocy.
That one's too fat. This one's too tall. This one's too symmetrical. And now, what's this, goddess? An intruder. He's ugly.
Intruder. He's ugly.
Ugly! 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 Look at you, hideous!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra. Kurde. Gdzie ty jesteś? Sfelu, gdzie ty jesteś? Chodź tu. Chodź tu, ty cioto. Chowasz się za karabinem maszynowym. Zaraz ci pokażę. Cały magazynek w niego wpakowałem. To co, może... Halo? No, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Co, uciekł? No, zgaduję, że zaraz wyskoczy do mnie z siekierą. Wow! Dałem mu ostro popalić. Gdzie ta ciota jest? Gdzie jest ta ciota? Co, uciekł? Muzyczka się zmieniła. Dobra, nie ma więcej broni. Chodź tu, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, biczo? <laughs> Gdzie on pobiegł? I jeszcze jeden. No wiem. <laughs> Jarasz się. <laughs> Zaraz ja będę się jarał, jak mi przywali. No, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Chyba jest martwy. Mm, w ogóle mi cię nie żal.
You all right? It was time somebody took care of that sick bastard. Make sure you get the key off Steinman and head back to emergency access. I'm working my way to the backside of Port Neptune myself. We'll get there soon enough.
W sensie, gdzie mam teraz iść?